Aha, jeszcze jedno. Trzeci atak to jak na razie jeszcze nie mamy, bo ten smok posiada 3 ataki. To będą takie kule ognia samonaprowadzające, coś takiego jak magowie używają na tych dywanach. Nie wiem, jak to dalej określić. No jak widzieliście, ja dwoma strzałami zabijam te moby. Znaczy właściwie inaczej, robię z nich papkę. Mówię, ten smok będzie naprawdę potężny potem. Jeśli dobrze go zrobię, to może walić nawet po 300 taką kulką. Co właściwie oznacza, no, że z przeciwnika zostaje plazma. Na przykład, żeby go zabić w takim stanie, bo muszę używać teraz tego. A jeszcze no, jestem chory, więc mogę, że tak powiem, haczeć, co tam jeszcze, i inne tego typu dźwięki wydawać. Po prostu może mnie chrypa, że tak powiem, dopaść jeszcze gorsza. Już teraz haczę jak stary gramofon, ale... O właśnie, to jest ten jego skill, gejzery. Przydatne, jak mamy na przykład, powiedzmy, jakieś gniazdo czy coś i musimy się ewakuować, bo na przykład mamy mało healtha. To wtedy rzucamy, one tam przez jakiś czas tam działają i robią Saigon. Albo na zalesione tereny, gdzie jest dużo przeciwników. Używamy i mamy spokój. O, tak jak na przykład powiedzmy tutaj użyję. O. I proszę. To gniazdo zostawimy, za jakiś czas do niego wrócimy. Jakiś <laughs> plazma. Oni będą 3 tutaj. Parę tutaj, parę tutaj. O proszę, bijemy już po 30.
No jak widać, jak na razie gejzery świetnie się sprawują, jeśli chodzi o pozbywanie się gniazd. No i nie wiem, o czym mam tutaj powiedzieć. Wiem. Powiem, jaka będzie następna seria. Jeżeli, tak powiem, albo mi po prostu odechce się w tą grę grać, albo coś, to będę robił wtedy postala. 10 anniversary, czy jakoś tak się to nazywa. Chodzi mi o tego Postal X. I będę robił tak ten dwójkę z tymi dodatkiem. AWP. Ogólnie. Zagadam, to jest mod. Cholera. Pyk. Wow, to było piękne. A teraz wybaczcie, bo mi trochę zasło w gardle. Wow. Na szczęście z tego smoka jest taki kawał... Skurwysyna, że go nic nie zabije jeszcze. <laughs> Wybaczcie mi tutaj słownictwo, ale... Ognistym zawsze lubiłem grać ze względu na to, że potem ma taki skill, który możemy, tak powiem, rzucić, podpalić dany teren. I na przykład tak jak tutaj się chowa pomiędzy drzewami. Po prostu bym wtedy poleciał do góry, podpalił na przykład taki ten teren, gdzie on jest i miałbym go z bani, właściwie to oznacza na niego śmierć. Choć rzecz jasna, później są jeszcze silniejsze moby. Taki pajączek. Ryb. I plazma z niego jest. Kurde, znowu jakiś... Spieprzaj cwelu na dywanie. Kurde, ale się zbugowało. O, naprawiło się. Elegancko, FPS-y się ciągle trzymają tego samego poziomu. Dzisiaj mamy bodajże 28? Coś takiego. W każdym razie środa.
O. Kolejny pajac. A go sobie wszamiemy. Ej no. Nie. Go sobie nie wszamiemy. Wszamiemy sobie na przykład, powiedzmy. Masz mi to wpier... No dobra. Król smoczek najedzony, pora zrobić z kolejnego przeciwnika plazmę. <laughs> O. S. No chyba, że ten. Czekaj. Tym razem wszystko w to wpakuję. <laughs> Okej, tylko o 3 podbiło mi obrażenia. Czyli tak, 24 punkty to jest podbicie o 3 obrażeń. Skoki FPS-u znowu mam. Wszystko przez tego gościa na dywanie. No dobra, to ja tak powiem przerwę i pojawię się w tym Golden Woods. Bo po co macie? Dobra, jestem. Włączyłem już moje nagrywanie. Pora was znowu zacząć męczyć moim <laughs> pitoleniem.
Olejek na razie moby. Ja tym się zajmę. Dobra. Ich lepiej nie olewać. Dobra. Kiwam w oczy, ja stąd zwiewam. Wiem, co by tutaj można było powiedzieć o ognistym. No jak widzicie, też się regeneruje jak żółw. Będzie coś zaś z tym trzeba zrobić. Mam nadzieję, że nie słychać mojego otoczenia. Kolejny głupi przerywnik. Dobrze, że nie ma chociaż tego gościa. Z drugiej strony chciałbym zobaczyć, jak szybko ten dywan by się palił. Nawet ruin nie zostało po tym. Nawet ruiny nie zostały po tym. I teraz się użerać z tymi znowu gościami na górce.
Może w jednym odcinku przejdę, bo limitu już teraz nie mam. A o dziwo, nawet się nie ubiegałem o partnerstwo. A na YouTubie jestem od czerwca, chyba. To mnie męczy. Albo dobra. Dwa. Reszta w to. I ponownie. O! O! O, i co? Tylko wy myślicie, że macie znowu naprowadzające? Kapiszony. <laughs> Ale fajnie, tutaj się unika nie mocno tych ataków. Jeśli się wiedzie, one zaatakują, to można. Cholera. No i jaki furć, jaki fuksiarz. Ha, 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 ha. Po ogonie mnie posmyrało i to wszystko. No. Nie pamiętam, bym klikał na drzewo. O ja. Dobra, lecimy do tych pajaców u góry. Uj.
Wybaczcie, znowu mam skoki FPS-ów, zatem na chwilę znowu. Dobra. Naprawiło się. No comments. Naciul mi za dodatkowe miejsce na zaklęcia, mogliby mi zwiększyć siłę ognia. Zielone mogłyby tutaj akurat w wypadku tego smoka zwiększać siłę ognia. O, te pajace tutaj są. Zatem storpeduję ja. <laughs> A, kij wam w oczy. Może później się do was pofatyguję. Teraz inaczej mi się nie chce.